Dziś usłyszałem na nowo poruszające mnie słowa Jezusa, za kogo Go uważam, kim On jest dla mnie. Sobie uświadomiłem, że jestem przecież stworzony na obraz Boży, podobny do Niego. A tym obrazem Bożym, jak mówi święty Paweł w liście do Kolosan, jest On sam. Jezus Chrystus jest obrazem Boga niewidzialnego. To znaczy, że między Nim a mną jest więź. Więź, której nikt i nic nie jest w stanie zerwać. Mogę się od niej odwracać, mogę próbować ją wyszarpać, ale jestem stworzony na Jego obraz. Jakoś mocno mnie to porusza. Jestem stworzony przez Boga z prochu ziemi, z gliny. Ulepił mnie, ale równocześnie tchnął we mnie tchnienie życia. Jakby stworzył mnie swoim oddechem, ustami, które ułożyły się jak do pocałunku. Jestem stworzony, uczyniony Jego czułością, Jego pocałunkiem, Jego tchnieniem, powietrzem. I być może to jest moja najgłębsza istota, to jest moje najgłębsze powołanie, bycie jak powietrze. Bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu. To znaczy być kimś takim, kto przepuszcza światło, kto przepuszcza wszystko, żeby we mnie i przeze mnie było widać obraz, czyli Jego samego. Żeby moje życie było całkowicie pokazywaniem Jego. Żebym był złączony z tym, na obraz którego jestem stworzony, uczyniony, właśnie taką więzią. I niech Pan to sprawi, by rzeczywiście tak było. Zostańcie z Bogiem.